Dobra, bandaż pack, myślę, że to jest taki must have. Latarki w ogóle nie używałem.
Mhm.
Bardziej się opłaca rzucać te świetliki mimo wszystko. Są permanentne, nie trzeba ich ładować i jest ich wszędzie pełno. No i here we go again. Psytacz fejkowy. Jo, lisu, do tego da się chować.
Dlaczego?
Chodź tu. Do tego. Właśnie teraz, jak wychodzisz z kryjówki, to się typ respi, co nie?
Yo!
Ale w tym możesz się chować.
Yo!
Teraz zauważyłem, że jest interakcja z tym.
A, ale jest ta kreatura w środku teraz.
No, jak wyjdziesz z kryjówki, to ona jest okupywana z powrotem przez tego typa już.
Jakaś.
O, świeczka. Ale mam ochotę nas jitnąć w tym gazie. No normalnie, ja chcę po prostu poznawać mechaniki, co nie?
Mój.
Jestem ciekaw, czy to tak działa. O, słyszę śmianko.
O, słyszę śmianko. Uwaga, jest.
Jest. No i co się szczerzysz? Co szczerzysz mordę? No i znowu dwie skrzynki, ale nie ma nożyc.
No czy ten.
Gardening update. O, tu będą nożyce.
Może ten?
Je, nożyce! 4.
Fajnie.
O, duża latarka, bierz latarkę.
Okej.
Tu świetliki. Co to jest? Pointer! Masz, biegaj za pointerem.
Co?
Biegaj, biegaj, biegaj.
No po chuj.
Nie wiem, po co pointer.
Może. Nie, przecież mi się.
Mam jeden pomysł. Oślepiłem go! Da się go oślepić!
A dostałeś za to jakiś achievement?
Nie! Ale jak się go oślepi, to jego oczy bolą i można pod nim przejść. <laughs> O, dobra, jeszcze tutaj otworzę od razu te skrzynki. Ale fajne. Takie intuicyjne. O, kolejna latarka, to to wezmę sobie.
Mhm.
O, i zestaw baterii.
O, no to bierz.
Kurde, to chcę dla mema wziąć ze sobą, to jest przydatne. Dobra. Szczerze? Walić się. Nożyce się przydadzą chociaż. O, drabina.
No.
Yo. Kolego. Słyszę psyta!
Aha, to już.
Słyszę psyta! Złaź szybciej! O.
O!
Nie ma psyta.
No ja miałem.
Jeszcze głębiej?
Jeszcze głębiej.
God damn it. Ale mam fajne różowiutkie gacie.
Zajebiście.
<laughs>
<laughs> Jest się czym chwalić.
No nie wiem, no w pierwszej osobie się baguje mi ta kurtka i te spodnie.
Ja mam jakieś podstawowe te gacie. O, słyszę znowu Giglesa.
O.
Jestem zły z jednego powodu.
Aha. O, jest.
Jestem zły, ale... No nie mogę.
Czemu?
Nie, nie mogę. I can't.
To nie możesz.
Oho. No i co ta szarańcza?
One rozwalają żarówki!
Aha.
O, god damn it.
One idą do źródła światła, nie świeć. One gonią źródło światła. Wystarczy nie świecić. Lisu, chodź.
Czekaj, bo się leczę. Okej.
Latarka. Uuu, dobra, teraz się i zlękłem i ja tego psytacza zasranego. Dobra, mam drugi fuse. I wychodzimy z tego grajdołka. O, widzisz? Zobacz.
Oho.
Są te jaja, widzisz?
Mhm.
Trzeba omijać te jaja.
Mam drugi fuse.
Gubiłem wagonik? Tu jest wagonik.
A tu jest nie ma przejścia. To gdzie był generator?
To jest przycisk. God dang it.
Ło, tu można się w koszu na śmieci schować. W śmietniku takim wielkim, o.
Yo.
Widzę. Okej.
Tam jest generator. Ała! Ty, te kolce są!
No. O, miałem dwa, potrzebny jeszcze jeden fuse.
Mam ostatni fuse.
Dobra, dawaj.
No, zaraz. Staram się jeszcze przeżyć. Są te kolce zasrane.
O, to staraj się mocniej.
No, nie da się tu przejść! Dosłownie są tak te kolce w drzwiach, że się nie da przejść. God damn it. Zanim to otworzę, to się wyleczę.
Mhm.
Czuję się normalnie jak na tym modyfikatorze, że jest częściej ciemno.
Mhm. No.
Coś przydatnego? Nie.
Oh, mrygały światła.
Migały światła.
Od przodu leci.
Słyszę ryczenie tu gdzieś.
Bo są fejkowe drzwi.
Te tutaj chyba.
Ła.
Nie widzę, są oczy, ja nie widziałem przez mgłę ich.
Ja też nie. Właśnie w tym problem. Tu coś warczy, to nie. Tu też.
Też. Co jest?
Tu też były fejkowe, co?
Te były prawdziwe, ale tu przy nich warczało.
No właśnie też mi się wydaje, że coś warczało przy nich.
Co jest? No. O mój Boju. Chyba się zbagowało.
God damn it. Które to drzwi? 118. Słyszę śmianko.
Śmianko, no. Uwaga.
Jak go zobaczysz, to mi daj znać, to go oślepię. O, widzę.
Jest tutaj.
A tu da się go ominąć.
No.
Szkoda. Mimo to, że baterie nie są wcale rzadkie, ale... Szkoda, że nie ma achievementu za oślepienie go.
Migały światła.
Mhm. Będzie coś biegło.
Raż biegnie.
Aha.
Masz szafę?
Mam.
Dobra. Słyszę kolejne warczenie. I są tu te osy.
Mhm.
O, jest tutaj przy schodach na środku.
O. To tego to joinknę. Dla zabawy nawet. Dla bezpieczeństwa.
Proste.
Dobra, tutaj to nie ma sensu stać za długo, bo zaraz zginiemy.
No.
Wieża. God damn it, gorszego pomieszczenia na wieżę to nie mogliśmy dostać. Ty, no tu się dusimy, a tam musimy przejść.
Dobra, zanim się Dobra, ale zanim udusimy się, to trochę minie.
Najgorsze jest to, że nie mam czym rzucić.
Okej.
Okej. Dawaj, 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 dawaj.
Chyba udało się. A tu jest śmianko gdzieś.
O mój Boże. Słyszę.
Tutaj przy drzwiach.
O, ale chamsko.
Przed nami.
Ale do tych drzwi nie musimy iść. O, tu jest!
O, następny.
126. Są tylko jedno, dobra. O, będzie leciało coś.
O, Miko.
Mamy dużo szafek do wyboru.
Mhm. Przed nami leci. Okej.
Nic nie widzę.
Słyszę tu ryczenie, czyli gdzieś będą fejkowe drzwi. Tak, są trzy drzwi.
Tu warczy. Tu też chyba warczy. Chyba na wprost.
Dobra, to ja ryzykuję. Tak. Migały światła.
Mhm.
Chyba?
Tu dopiero. Są dwie szafki. Już nie wiem, czy to nie był fake, sam nie wiem. Uważaj, bo tam jest ten typiarz. Nad przejściem.
A no jest.
Tam są drzwi dalej, chodź.
Wiem, ale tu jest jakieś normalne drzwi i drabina na górę.
A, to idź. Idź, zobacz, co tam jest ciekawego.
A, po prostu wejście donikąd, gdzie są kamienie. Dużo kamieni.
A. Myślałem, że zawsze jest chociaż tam jakaś szafka czy coś.
Znaczy, mi się wydaje, że to jest takie przejście do góry ze schowaniem się też.
Aha. Dobra, chodź.
Biegną. O, wieża.
No, uważaj, nie cofaj się za daleko.
A.
Mówię, nie cofaj się za daleko. Zdążyłem dosłownie. Masz.
Dzięki.
Naprawiaj się.
Dobra, jeden mi starczył.
Tylko teraz jak ją mamy ominąć?
Dobra. To jest dobre pytanie. Czekaj, bo chcę zobaczyć, jak ona chodzi.
Tak wokół tego kamienia. Tego głównego kamienia po środku.
Ja nie wiem, czy iść za nią. Bo tą stroną nie, bo ona kółka robi.
Chyba nie tędy droga. Tam na prawo trzeba iść. Bo tu jest koniec. Tak mi się wydaje.
Tak. Nie, nie możesz tu wejść. Księżyc ci zabrania.
<laughs> Księżyc ci zabrania. Księżyc jest po naszej stronie.
No.
Ach. Musimy poczekać, aż ona przejdzie na lewo, jak dla mnie.
Co jakby by... Idzie. Dobra, musimy szybko.
No, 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 dawaj, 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 dawaj. Lepszej okazji nie będziemy mieć.
Tutaj jest czołganie się. A, tu jest generator!
God damn it, no faktycznie. Jest wymagany generator.
Chyba na środku można się schować do tego generatora.
Uuu, kurde, prawie. Prawie mi weszła w dupę.
No.
No nie, no to tak, to się nie będziemy bawić, halo. To hamuwa. Giga hamuwa bym powiedział wręcz. Nie ma tu nic. Trzeba iść na drugą stronę, no god damn it.
To bardzo jest obsrany, żeby pójść na daleki dystans, bez chowania.
No tak.
O, uwaga.
Oj, ona wie. <laughs>
To mało powiedziane, że wie.
Oh no, she knows.
Nie jest pusta.
Mi się wydaje, że jednak tam na drugą stronę musimy.
Musimy, jak ona pójdzie na drugą stronę, musimy iść za nią, żeby przejść do głównych drzwi.
Najpierw do drzwi tych naszych powinniśmy pójść.
Do drzwi, no. Tak, bo tam są szafki.
Aha, dużo szafek. No dobra.
Cofa, cofa.
Widzę, widzę, widzę. Spoko, póki nie biegnie, to na luzie.
No ale mimo wszystko, bo ona tak ma czasem, że nas nie widzi, ale jej AI każe jej nagle bez powodu skręcić w naszą stronę.
Co? Krzyż jak będzie cofać.
Nie widzę fuzów.
No ja też nie.
Dobra, ty tam sprawdza, ja będę patrzył, czy wraca.
Jest jeden fuse. Są monety. Jest drugi fuse.
Wraca.
No tylko jak ja mam ją teraz wyminąć, powiedz ty mi.
Nie wiem.
Postaram się tutaj.
Rzuciłem jej tego i się zainteresowała tym.
Nie rób tak, nie rób tak, nie wkurzaj jej. Ja liczę na to, że ona jest głupia i mnie wyminia. A jak mnie nie wyminia, to znaczy, że...
Wraca się do generatora.
Okej.
Czyli możesz przejść.
Idę, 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 idę. Mam oba fuzy.
Ile znalazłeś fuzów?
Oba, oba. To są oba potrzebne, więc teraz tylko do generatora.
Okej.
Won, psytaczu.
Dobra, idzie, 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 idzie. Dawaj, to jest okazja.
Idę, idę, idę. Dobra, i teraz zrobimy tak. Włączymy generator, ale z tym przyciskiem musimy poczekać, aż ona pójdzie.
No.
Teraz musimy poczekać. Ona musi sobie pójść tam na koniec. Ale chamsko, w tych najdalszych szafkach dosłownie były. W tych najbardziej w głąb.
Chyba idzie.
Mhm. A tu się nie dało przejść?
Chyba nie, bo są kraty. Szybko by się wnerwiła.
Oj, znowu ten.
Owsze. Okej, przynajmniej.
Dobrze, że ten etap jest zawsze taki sam chociaż.
Zawsze gdzieś znaleźć.
Idzie się przyzwyczaić. Dobra, zrzuciłem wagon jak coś już.
Okej.
Więc nie trzeba drugi raz. Żebyś mi na plecy go nie zrzucił.
Okej. No.
Mogę do drzwi? Pliska, pliska, pliska.
O, dziękuję.
Doszedłem. Och.
Świetnie. Gdzie jest psytacz?
God dang it. Nie wiem, może fejkowe.
Dobra.
Uuu, przeszliśmy wieżę dwa razy. Z czego raz bardziej chamsko niż drugi raz. Oh.
A to dopiero 33 osy.
133. No, słyszałem.
To było. A to te osy, one mają taki dziwny dźwięk.
Oho, będzie leciał chyba.
No, trzęsie się.
Ta leci.
Przeleciał.
To nie to przejście w ogóle. Tu jest kładka, uważaj.
Ja nic nie widzę.
Chodź, chodź, tu, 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 tu. Kładka.
Ła.
Tutaj chyba.
Słychać tego śmiałka u góry. Patrz u góry też.
Dobra. Ja się staram się iść jakoś. Bo gówno widać ogólnie. Dobra, 135.
No. I znowu śmianko słyszę.
Aha.
Słyszę.
Dobra.
O! Nie wchodzimy tu. O!
Fuck, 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 fuck.
Dobra, ściągłem.
Dzięki.
A tutaj nie przyjdziemy. Bo są te.
Ach, na razie tam nie idźmy.
Pod nogi.
Wiem, ja już spotkałem takie jedno. 136.
Jest śmianko znowu. Uwaga.
Słyszę. Cholera, ja wie gdzie.
To jest niefajny poziom, bo tu jest nieograniczeń czasowo. Tylko trzeba szukać wyjścia.
Mhm.
Dobra, mam.
Idę.
Chodź. Dobra. O, a nie, myślałem, że dalej jest. Tak wydawało.
Weź.
A, 138. No, mi się postać już dusiła, zaczęła.
Już. Oho, oczy.
O! Przed twarzą znowu.
No, hamuwa.
Czekaj, leci! Leci! Rush.
Fajnie, nie mam jak się schować. No i umarłem. God damn it!
Nie wiem, ja go usłyszałem jakoś, nie wiem jak.
Ja też usłyszałem, ale nie dość, że miałem laga na otwieraniu drzwi, to jeszcze wszedłem do pomieszczenia, w którym akurat ani jednej szafki nie było. Rewajwuję się. To było oszukane.
Okej, to welcome back.
Welcome back. O wow, odzyskałem tylko jedną rzecz ze wszystkich.
Wiesz co, bo ja podniosłem po tobie rzeczy, bo nie wiedziałem, że się respi, już ci dam.
O.
I mieć bandaże.
No. Ale mocna ta latarka, co jest? Jeden fuse założony, jeszcze jednego brak.
Mam drugiego, dobra.
To dawaj.
Gdzie? Zostawcie mnie.
<laughs> Obmacywacze.
Oho.
Oho. O, nie podoba mi się to.
To jest coś nowego. Ale ładne.
Ładne. No mówię, my wbrew pozorom poszliśmy do jaskiń, ale jesteśmy bliżej wyjścia, niż się wydaje.
No.
O!
O, bieganko.
O! O nie!
Bieganko.
O nie! O, Lisy, jesteśmy martwi.
Okej, ale on ładnie wychodzi z tego.
Mhm.
Jump!
Spacja, żeby skoczyć!
Yo!
Yo! Trzeba lecieć za tymi, za światełkami.
Na lewo.
Yo! I ten remix!
Prawo.
Yo! O kurde, kamienie. Jasne, że on musiał wrócić. Bez niego to by nie była gra.
No. Wow!
Jo, jaka animacja!
Cutscenka! Uuu, cutscenka. Tylko się... O nie, spadamy!
O, jedziemy dalej!
Do wagoniku!
Jedziemy dalej!
Au!
Jak się chować?
Kontrolem.
Nieźle pojechałem! No nie!
Ja też zginąłem.
O kurde, ale to zarąbiste było!
Ja by się tego nie spodziewałem. No.
Wow! O wow, ale jestem zły teraz!
Na kogo?
Na siebie! Wow! Nie pomyślałem, że kontrol, myślałem, że S. Ale to, że dostałem gonga, to jedno, kurde. Byłem ogłuszony i nic nie widziałem, nie widziałem, że jest skręt. Nie zdążyłem zareagować.
Ja też już siedziałem skłócony, bo myślałem, że o to chodzi.
O wow.
Dodaliśmy do 149 drzwi.
Wow. To jest dobry odcinek.
To jest dobry odcinek.
To jest dobry odcinek. <laughs>